Okej, to ja, Ostyry jeden dwa trzy, tak jak widzicie, jesteśmy już na kolejnym etapie naszego poziomu. Dobrze, tak więc ruszajmy dalej. Okej, oho, już mamy latających strzelców tych mechanicznych, wiecie, o jakich mówię. Spójrzcie na ich, na ich ten, yy, na ich tylko twarze. Ale brzydale, co nie? Dobra, nie będę was tym zanudzał. Tak więc walczmy. Okej, i po tych e, dwóch zabitych e, latających strzelcach to mamy kolejnych dwóch strzelców już normalnych. Okej, ale zanim tam pójdziemy do nich na górę, to rozbijmy parę skarbonek na dole. Tutaj mamy diament. Sążek Knarena. Okej. Tutaj nic nie ma, nic nie ma. Okej, tak więc ruszajmy dalej. Szczękostrzał nam się przyda. A! Okej, zanim ruszymy tam po tych e, metalowych, tych wiatraczkach, zanim tam e, pójdziemy, tutaj mamy skarbonki, w nich diamenty, jeden teges. Dobrze, ale to nie wszystko. Słyszymy w tej chwili, znaczy słyszeliśmy właściwie, i zaraz na pewno znowu ten odgłos będzie ten y, y. O, słyszeliście, że mamy klatkę do rozwalenia. Oczywiście nie jest ona obowiązkowa, ale ja bym wam radził ją rozwalić. O, widzimy ją za tymi kratami, ale mamy tutaj pomarańczową puszkę, ale nie możemy jej rozwalić, bo ona jest za kratami. Otóż odpowiedź jest prosta, ale tutaj trzeba szybko działać już naprawdę. Bierzemy pomarańczową puszkę i stajemy na tym, na tej tamtej y, takiej platformie. Następnie strzelamy w nią, bo ta platforma, jak ją naciśniemy, to ona otwiera nam właśnie tą bramę. Okej. I radziłbym wam działać szybko, bo ta moc się kończy. I ten oto Team Sim stawia nam czerwoną puszkę. O. Która posłuży nam do otwarcia dwóch, dwóch bram takich. Ale powiem wam, że ja nie wiem, czy to twórcy Raymana bardzo lubią ten dopalacz, ten, tą dodatkową moc całą. Ponieważ no to już właściwie jest trzeci filmik, z, z jakim byśmy się poznawali znowu z tą dodatkową mocą, nie wiem. Dobra, tutaj mam jeszcze skarbonki.
Okej, mam teraz dźwignię, ale otóż ona posłuży nam do czego? Do tego, ludzie. Tak jest, obracamy posąg Knarena i tam, zauważcie, znowu jest posąg Knarena taki, ale yy, po pierwsze ciemniejszy, po drugie, w tym koszyku, co Knaren trzyma, znajduje się, tak jest, niebi- yy, zielony diament, zielony diament mamy. Już chciałem powiedzieć niebieski, mi się pomyliło z naszą dodatkową mocą, którą teraz mam. Dobrze. O. No i trzy tysiące punktów. I następnie możemy już ruszać dalej. I otóż właściwie ja wam o tym nie mówiłem, ale naszym zadaniem... Czekajcie, to się... A nie, zawaliło się. Okej, ludzie, ja już wam pokazuję, jak tylko dotrę tutaj. Tutaj to już się nie będzie zawalać, nie trzeba. Musimy się dostać tam na samą górę, tutaj tej wieży, ale to właściwie to szybko się dostaniemy. Mogłem wam pokazać to na samym dole, ale zapomniałem. Ale dobra, mniejsza z tym. O, znowu L, L. Okej, tutaj mamy kolejną klatkę, słyszeliśmy zresztą. Rozwalamy ją.
Lecę, bo komuś bije dzwon.
Lecę, bo komuś bije dzwon. Muszę ten diament dostać. A, dostałem. Okej. Ruszamy dalej. I kolejna niebieska puszka. Okej. No i po tym możemy się już dostać tutaj na te takie podesty. Jesteśmy już prawie na, na górze. Najpierw oczywiście musimy zebrać te diamenty. I mamy żółtą puszkę. Oczywiście za pomocą niej możemy się już dostać tutaj na górę. Ale zaraz, zaraz, czeka nas walka. Po dwa wiatraki będą z nami walczyć teraz. Okej. I kolejne dwa wiatraczki. No co jest?
No. To jest jakiś, ja mam teraz błąd, czy co? No i teraz już mamy jednego wiatraka. O. I nad nim widzimy znaczek naszego pieniążka. Bo po zabiciu jego dostaniemy oto, tak jest, niebieską puszkę znowu. Która pozwoli nam się udać tą oto drogą. I tutaj znowu wspinanie mamy. O, po tych takich drabinach. Okej. Mamy kolejnego Mrokluma. Kolejnego naszego strzelca. Okej. I tutaj właściwie to zauważcie, mamy kolejny, no, yy, kolejny kwas. Ja tam tak mówię kwas, bo to mi lawy nie przypomina. I zauważcie, że on się znowu będzie podnosił. O, widzicie? Już przeniósł przez te kraty. Ale nie bójcie się, bo nie będzie się podnosił e, tak samo szybko jak e, ten. W kwaterze Mroklumów, jak uciekaliśmy na samym końcu tego poziomu. Nie, nie bójcie się, tutaj możecie normalnie, bo on powolutku będzie się podnosił. To spokojnie. Wszystko załatwicie. No, dużo puszek mamy tam na dole, już widać. Okej, no i dostaliśmy się na samą górę. I kolejny wiatrak. I oczywiście powiem wam, że tutaj to ja bym wam radził uważać, jeżeli chcecie go zabić.
Aj. Bo otóż z tyłu jest, są kolce takie i jak będzie za późno wyskoczymy z tych platform, to oczywiście te kolce nas zranią, tak jest. O, zabiłem go. No i dobra, już możemy swobodnie przejść dalej. No jeny. Przejść, przejść dalej. O, to chciałem powiedzieć. Przejść dalej, spadając. No znowu. Okej. I kolejne czerwone diamenty. I kolejna niebieska puszka. Oczywiście znowu na górę musimy się dostać. Tak jak mówiłem, naprawdę bardzo dużo wspinania jest w tym poziomie. Okej, i ten oto Team Scene zostawia nam czerwoną puszkę, która posłuży nam do otwarcia tych skarbonek. Ale nie tylko, dzięki temu będziemy mieli też i dobre combo. Dobra, jakie? No, trzy tysiące sto czterdzieści punktów combo, no to nawet nieźle. O, okej. Następnie ruszamy dalej, kolejna niebieska puszka. No i mamy teraz swojego strzelca znowu. I oczywiście powiem wam wprost, ja z tym całym strzelcem za... No ja nie trafiłem. Ale za to przynajmniej mamy jedną skarbonkę, w której teges się znajduje. Myślałem, że już jakiś diament. Ale dobra, jeszcze raz. Ja zawsze z tym całym strzelcem to robię tak. Zaraz wam zademonstruję. A co skubaniec. Ja zawsze robię tak, patrzcie. O. Więc to żyje on? O, to zniknął. I tam jest teges. Nie słyszałem, żeby zginął, ale dobra. Dobra, idziemy. O, kolejna klatka. Lecę, bo zimno. Właściwie nie wiem, czy pamiętacie, ale w poziomie szczyt za chmurami, jak uwalnialiśmy pierwszą klatkę, pierwszych Team Scenów, to oni tam powinni powiedzieć lecę, bo zimno. Bo tam było zimno. No bo, a czemu jest zimno? No bo nie jest ciepło. Dobra, chodźmy dalej. O, i tak jak widzimy, e, musimy się dostać znowu na górę. Kolejne wspinanie takie.
No i mamy oczywiście merklony, które będą chciały nam przeszkodzić. Yy, ale nimi się możecie nie przejmować, oni was tak nie ruszą. Ale zauważcie, że jak się wspinamy na górę, to znowu jest nasz kwas. Zgadza się, ludzie. Ale nie musicie się aż tak spieszyć, bo on tak fest e, szybko się też nie podnosi. Właściwie to jest chyba ten sam kwas, co... E, co wtedy, jak mieliśmy wieżę Leptysa, wiecie. No wiecie, o co mi chodzi, niedawno. Z tym kwasem mieliśmy do czynienia. Dobra, jeszcze jedna klatka.
Lecę, bo ten.
Ten też niezły tekst mam. Lecę, bo ten, no, no wiesz, no. Oczywiście ja tak, tak robię z tym, i z tym, i, i z tym, i z tym, i z tym, i z tym. A, i tak był. Co wam też zrobię na pożegnanie. Teletubisie mówią papa. Okej. No i kolejna klatka. I kolejne przedłużenie życia, zgadza się.
Ja też spróbuję ruszyć.
Kolejny zestaw diamentów. No i ruszamy dalej. Okej. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Ja z wami żegnam. Ostyry jeden dwa trzy. Do zobaczenia, trzymajcie się. Na razie.